Witajcie, z tej strony Sołtys. Draftujemy trzy razy Return to Ravnica, aby ten format trochę sobie odświeżyć. Oczywiście na Magic Online jeszcze nie ma Dragon Maze, więc nie jesteśmy w stanie draftować Dragon Maze, e, Gatecrash, Return to Ravnica. Draftuję trzy razy Return to Ravnica. Myślę, że części z Was to się przyda po prostu, aby sobie odświeżyć karty. Mm, No i zaczynamy od paczki, która jest bardzo przeciętna. Mm, Cryptborn Horror oczywiście jest e, solidną erką, natomiast no jest to jednak karta dosyć sytuacyjna, dlatego niekoniecznie chcę ją brać na pierwszym piku. Mm, Twój deck musi być konkretnie jednak, jednak zbudowany dla niej. Wydaje mi się, że najlepiej zabrać tutaj Weirda, który jest zarówno, zarówno świetny w, w Izzecie, w Azoriusie, jak i w y, Rakdosie. Po prostu bardzo uniwersalny stwór. I podążając w tym kierunku mamy do wyboru albo <coughs> Walkera, czyli bardziej ofensywny wariant, bardziej w kierunku Rakdosa niż Izzeta, albo In Action Injunction, czyli tak naprawdę coś pomiędzy Izzetem a Azoriusem, albo Goblin Electromancer, czyli już tutaj bardziej stricte Izzet. Wydaje mi się, że najbardziej, najlepiej zostać jeszcze otwartym i wziąć którejś z tych dwóch kart. Keyruna w ogóle na razie nie biorę pod uwagę. Generalnie jestem średnim zwolennikiem Keyrunów, przynajmniej na wczesnych pikach. Wydaje mi się, że zabiorę jednak agresywnie Chainwalkera. Branie dobrego drugoturowego stwora nigdy nie jest błędem. No właśnie, i kolejny pik to jest już troszkę gorzej, wyraźnie tutaj widać, że to już nie jest... Nie ma tu nic specjalnego już. Tak naprawdę Goblin Rally jest chyba jedyną opcją. Yy, najlepszą kartą w paczce jest hmm, chyba Trestle Troll w ogóle. Co o tej paczce już dobrze nie świadczy. Hmm. No tak jak powiedziałem, zabieram Goblin Rally i tutaj już wyraźnie idziemy w kierunku Rakdosa lub Izzeta. Raczej Azorius już się mm, z nami powoli żegna. Choć mamy fajną kartę do Azoriusa, prawda? Mm, Aresztant. Mamy fajną kartę do mm, Izzeta lub Azoriusa Skywatcha lub kartę fajną do Rakdosa. Oczywiście Jailbreaker sam z siebie nie jest jakiś super w Rakdosie, ale mając dwa trzy gate'y staje się naprawdę solidny. Myślę, że na razie wezmę bezpiecznie Skywatcha po prostu. To mi pozwoli zostać mniej więcej na obranym kierunku. I z tej paczki najlepsza karta to jest Courser's Accord, natomiast dla nas chyba jednak Grasp. Battle Horde jest ok, ale to jest nic, czego nie można by zastąpić. Natomiast Removal zawsze jest w cenie, prawda? Chociaż to nie jest oczywiście najlepszy removal świata, ale jest na tyle solidny, że można się nim pobawić. No i w tej paczce Dyna Charge jest bardzo fajny z Goblin Rally oczywiście. Tego nie lubię, osobiście przeciętna, przeciętny koleś. Z kolei bardzo lubię Runwing. Znaczy bardzo, może nie bardzo, ale jest no po prostu ok, tak. Hmm. Ewentualnie możemy zabrać sobie Guildgate'a, jeżeli spodziewamy się, że być może coś mm, byśmy chcieli splashować z białego. A jest taki kart parę, na przykład Skymark Rogue, mm, na przykład Areszt, prawda? Więc jest tych kart trochę. Ale wydaje mi się, że na razie pójdę jednak konsekwentnie w Izzeta, wezmę e, Runwinga. E, a w tej paczce z kolei zabiorę mm, bardzo silna, bardzo silna Uncommon jeszcze krąży późno. Natomiast dla nas, no chyba Vassal Soul. Biały już raczej jest poza naszym sferą zainteresowań, więc... No i kolejna niespodzianka, bardzo późny Centaur Herald. Oczywiście nie będę nim grał, ale zabiorę go komuś, to jest naprawdę podstawa dobrej Selesni, ten koleś. Więc dziwne, że tam jeszcze jest w ogóle. Downsize. No to jest taka trochę mm, lepsza moim zdaniem jednak wersja Foga, prawda? Ponieważ jesteś w stanie pozabijać te stwory w bloku. Prawdopodobnie tym nie będę grał w mainie, ale jest to niezła opcja na sideboard, czasami się przydaje, więc możemy z niej tutaj skorzystać. No i wró- wróciło do mnie dwie karty, które mogę, o których mogę myśleć. Keyrune i Inaction Injection. No moim zdaniem jednak wolę Injection. Jakieś tam Keyruny gdzieś pewnie jeszcze dostanę, a to po prostu jest bardzo fajna karta, którą bardzo lubię. Oczywiście też pewnie gdzieś jeszcze ją dostanę, ale no, to jest super sprawa, żeby zatrzymać wczesną agresję, dobrać kartę, prawda?
Czy ewentualnie jakiegoś kluczowego blokera wyłączyć. Także myślę, że no mamy tych osiem kart, prawda, po pierwszej paczce, co jest dobrym wynikiem. No nie ma tu nic specjalnego tak naprawdę. Weird jest zdecydowanie tutaj najlepszą kartą. Mm. Mogę zabrać Doorkeepera, który jest fajnym defensywnym stworem. Sprawia sporo problemów Rakdosowi we wczesnej fazie gry. Albo Armory Guarda. Myślę, że jednak Doorkeeper. Prawdopodobnie nie będę nim grał w mainie, ale to jest bardzo dziwna rzecz. Bardzo późny aresztant. No ale tak jak mówię, tutaj chyba ludzie jeszcze po prostu grają, ludzie, którzy nie pamiętają tych draftów do końca i tak też grają sobie, no tak jak umieją, tak. Dobra, okej, więc tak. Ten na pewno jest na side. No jest średnie. Mm. Oczywiście duo już jest spragniony tixów. A niestety mam idealnie dziesięć tixów na swój cube draft. No i dostajemy mm, sferę, która oczywiście jest fajna i fajnie ją splashować. Ale jest też parę kart takich dla nas. Przede wszystkim Spirit. Mm. No, zabiorę sobie tą sferę, cokolwiek. Znaczy, prawdopodobnie będę ją splashował. No, szczególnie, że tutaj jeszcze dostajemy Supreme Verdict. No i oczywiście Lubber Crew. No generalnie świetna paczka dla nas. Supreme Verdict oczywiście, no, ciężko jest to splashować, prawda? No, myślę, że zabiorę sobie Lubber Crew jednak. Dam sobie spokój z tym, z tym pójściem teraz nagłym. Znaczy ja w sumie mogę iść w tego, czy... Hmm. Nagłym, nie nagłym. No gdybym wyrzucił tego typa i to, to mogę iść w tego Azoriusa, prawda? Tak naprawdę. Może to nawet nie jest taki zły plan, żeby iść w Azoriusa. Z tej paczki mi tutaj coś wróci, no bo wtedy już muszę podarować ten Lobber Crew, prawda? Mm, no dobra, spróbujemy pójść w Azoriusa.
W tym momencie muszę sobie przejrzeć jeszcze raz karty, żeby czegoś nie pominąć. W tej paczce zabieram, mm, myślę, że Arrestera znowu. Ten Arrester jest bardzo porównywalny jak Chainwalker, więc to akurat nie jest problem. W Azoriusie mogę potrzebować tego Doorkeepera w mainie. No i to oczywiście out, prawda? To nam daje mm, w tym momencie dziesięć grywalnych kart. No myślę, że ten Azorius wygląda chyba trochę lepiej jednak niż ten I Z. Oczywiście idąc cały czas konsekwentnie, konsekwentnie w I Z, no miałbym podobny deck, ale jednak no Detention Sphere i Supreme Verdict to są karty, które no skłaniają się, że warto iść w tym kierunku, prawda? W tej paczce mogę zabrać drogi removal albo, albo tak naprawdę nic. Najlepszą kartą jest Ultimate Price, bardzo solidny jest też e, Reveler, ale no dla nas myślę, że jednak ten Judgment na razie jest w naszym deku słaby, ale dobierzemy, dostaniemy jakiegokolwiek e, tokeniarza i będzie ok. <laughs> Ash Zealot gdzieś tam krążący późno. Mogę go zabrać z uwagi na to, że jest tam wart chyba dwa tixy. Mm. Ale mogę też zabrać solidnego latającego stwora. Albo tego typa, który też jest bardzo silny. A zabiorę sobie tego Ash Zealota cokolwiek. Nic tam nie tracę specjalnie. A on tam coś jest wart. Poza tym chyba ja potrzebuję jeszcze jednego tam do deka. Więc jest to jakiś, prawda, dwa w jednym. Mm, Armor jest ok. Nie jest jakiś musowy, ale jest ok. Promenada byłaby jakoś tam też uzasadniona, jeżeli chcemy coś splashować. No zabiorę sobie Armor, nawet nie wiem, czy będę nim grał, ale no jest taka opcja na pewno. No i tutaj dostajemy mm, Eyes in the Sky, z którym na pewno chcę grać. Tego też bym przygarnął, oczywiście to, to też, ale Eyes in the Skies tutaj jest dla nas zdecydowanie najciekawsze. No dobra, Electromancer.
No możemy zabrać kolejny Enaction Injunction versus yy, Apparition. Wolę generalnie tą kartę, ten Enaction Injunction, ale mam już jedną, a mam trochę niewiele stworów, więc chyba jednak yy, drugoturowy drop. Mm, kolejny Grasp. To już cokolwiek. To out. <coughs> To out. Cały czas jestem jeszcze otwarty na splash, prawda, jakiś kart. W tym momencie, jak widzicie, mój deck ma szesnaście kart. Co biorąc pod uwagę, jakie przechodziłem koleje losu, no jest dobrym wynikiem. Ten armor jest dobry w moim decku. Mam już teraz w tym momencie trzy enchantmenty oprócz niego. Mm, I paczka numer trzy, w której dostajemy całkiem solidną erkę. To nie jest jakiś wybitny stwór, ale jest na pewno ok. Mamy też kontrę, która pewnie już nie wróci do nas. No ale myślę, że jednak yy, wolę chyba Gianta. Biorąc pod uwagę, że mam bardzo niewiele stworów, w tym momencie to będzie mój dziesiąty stwór. Myślę, że jednak wolę właśnie tą kartę. <clears throat> Call of the Conclave. <clears throat> Na upartego mogę to wziąć. Dołożyć jakiś forest czy dwa. Ewentualnie mogę zabrać Stab Wound i dołożyć jakieś swampy. Hmm, wydaje mi się, że jeżeli już, to Stab Wound jest lepszym splashem, więc jego zabieram. New Frau Guildmage versus takie dwie karty. E, no jeszcze jest to, ale myślę, że no jest wybór między Rescue a Mage'em i Mage jest tutaj zdecydowanie dla nas istotniejszy. Tak jak powiedziałem, brakuje nam stworów w tym momencie, więc każdy tani, fajny stwór jest dla nas pożądany. Na przykład jak Leaf Sky Knight, który jest no, tani i bardziej niż fajny, zdecydowanie bardziej niż fajny, więc mm, no, to jest jakieś tam, nie wiem, kilkanaście procent więcej do siły deku ten koleś.
Mm. Hmm. Oczywiście grając Izzetem to, to byłoby świetne z Weirdem. Natomiast w tym wypadku nie mamy nic, <laughs> nic co możemy zabrać. E, mogę zabrać sobie mm, Indrika, który po prostu mnie boli. I to jest tyle w tej paczce. Mm. Nie wiem, jakim cudem ten Centaur Healer tutaj jest, ale myślę, że muszę go zabrać. Mm, Stealer of Secrets też będzie, myślę, ok w moim deku. Mam sporo detainerów. Knightly Valor versus kolejny Stealer. Mm, no zabiorę sobie ten Valor. Kolejny enchantment do Armora. No i chyba ten Keyrune w końcu mm, zabieram. Przyda się, bo mam sporo tych dropów za sześć. Zakładając, że nie gram ani Centaurem, ani Stabwoundem. I też może nie będę grał tym. Mm, mam dwadzieścia jeden kart w tym momencie. dwanaście stworów, tak? To jest mało. No to jest trzynasty, prawda? Ta sztuczka jest ok, tylko że w moim deku chyba nie będzie taka dobra, właśnie z uwagi na brak stworów. Hmm. No, removal też zabierzemy. Generalnie idąc, nie wiem, może w... Nawet ciężko mi powiedzieć, w którym kierunku idąc miałbym najlepszą talię, ale chyba jednak yy, to przejście na yy, biało-niebieski było lepsze niż zostanie w Izzecie, do którego nie było jakichś wiele spektakularnych kart. Być może w tym momencie, kiedy tam e, miałem wybór między Konklawą a Stabwoundem, trzeba było zabrać Konklawę, potem zabrać e, Celestia Guildgate i potem zabrać e, Centaur Healera. To być może był lepszy plan na tutaj na jakiś ciekawszy deck. No ale dobra, no załóżmy, że na razie nie splaszuję nic, chociaż pewnie będę musiał, ale no załóżmy, że nie.
Mm, załóżmy, że, znaczy, bo grając tym kierunem tak naprawdę musimy splashować czerwony, a w tym czerwonym nie mam nic, co chcę splashować. Mam jeszcze tego Weirda oczywiście, który jest też w moim deku się mieści, absolutnie. Wydaje mi się, że najlepszą opcją byłoby zagrać Centaur Healer jako splash i ewentualnie Sanktuarium. No mój deck jest w stanie tam do tej siódmej many spokojnie dotrzeć. Mam naprawdę masę remowali. Natomiast nie mam nic takiego dużego, co po prostu wchodzi i zaczyna po prostu ładować po, po dużym, duże obrażenia, prawda? Więc to jest opcja. Druga opcja to jest Indrik zamiast tego Sanctuary, który jest no, bardzo solidnym stworem, nie ukrywajmy. I jest to koleś, którego no, jak się uprę, to mogę splashować. Ale wydaje mi się, że wolę tak grać. Specjalnie się nie boję tych latających stworów, szczerze powiedziawszy, więc to nie jest jakiś problem dla mnie. Sugeruje pewnie mi dwa. Nie wiem czemu od pewnego czasu mam takie ten, jakby, że przeskakuje mi ten, te landy się jakoś pojawiają na górze, nie wiem dlaczego, po co, w jakim celu, o widzicie? No ale cokolwiek. Gdzieś znikają, pojawiają się w, w kilku wersjach. No dobra, to zostawmy to. Biały jest, powiedzmy, że ważniejszy. Może trochę. Mogę też zagrać po prostu Doorkeeper i Swift Justice, prawda? I tyle. Mm. Ale wydaje mi się, że jednak ten healer i ten to Sanctuary jest lepszym planem ciut.
Hmm. No chyba, że zrobię to tak, że wrzucę to i tego Doorkeepera. Wyrzucimy tego Healera i tego Sanctuary. Ale to mi nie, nie, to mi się nie podoba zupełnie. To mi się nie podoba zupełnie. Wydaje mi się, że wolę to w tej konfiguracji. <coughs> Po prostu wtedy mam no nie, nie najgorszy start i fajny late game. Znaczy fajny, no nie też nie jakiś wybitny, ale no, no po prostu taki, w który jestem w stanie pomiędzy tymi wszystkimi removalami i tymi masowymi efektami zagłady, jak Sfera czy jak Werdykt, jestem w stanie chyba z tego coś ukulać. Natomiast ten Keyrune no, przyspiesza mi tych typów, ale to nie jest jakiś wielki wyczyn. Tak jak powiedziałem, nie jestem generalnie jakimś wielkim fanem Keyrunów. Wydaje mi się, że, znaczy wydaje mi się, jestem przekonany na sto procent, że te sygnety ze starej Rawniki były sto razy lepsze. Mimo że nie robiły nic innego poza dawaniem many, to robiły to dobrze, bo po prostu dosta-, dostawiałeś je do gry w turze numer dwa, potem miałeś już cztery mana w turze numer, e, trzy, prawda, i można było się zacząć wysypywać. Myślę, że zostawimy tak, jak jest w tym, w tej, w tej konfiguracji. Hmm. Ostatecznie mogę jeszcze jednego Plainsa wyrzucić i dać jednego Foresta więcej. Ale wydaje mi się, że tak jest ok.